Ale też trochę o takim piątku, takim piąteczku, piątuniu, który nierzadko zdarza się taką fajną okazją do wyrzucenia z siebie emocji, bo jak coś nam się udaje, to zazwyczaj to jest takie konstans, a jak się coś sypie, to zawsze jest wszystko naraz. No i czasami tak jest, żeby człowiek potrzebuje uwolnić emocje, a to jest chyba idealny moment i to jest idealna atmosfera. Jeżeli ktoś miał taki tydzień straszny, to życzę, żeby kolejny był jeszcze lepszy, słuchajcie, dużo lepszy niż ten poprzedni. A ci, którzy mieli piękny tydzień, to żeby się powtórzył. Uwaga. Moi drodzy, wszystko mi jedno. O tym jest ten numer. Wszystko mi jedno. Jump, jump. Dziś nie potrzebuję snu. I choć cały tydzień dał mi w kość, wszystko mi jedno. Dziś parkiet jest mój. Chcę tańczyć, mimo że już D J ma dość.
Wszystko mi jedno.
Dziś nie potrzebuję snu. I choć cały tydzień dał mi w kość, wszystko mi jedno. Dziś parkiet jest mój. Chcę tańczyć, mimo że już D J ma dość. Rozrywki. Która ze stron będzie dzisiaj prawdziwym ambasadorem rozrywki tego miasta? Cały czas obserwuję, cały czas patrzę, słucham sobie, tak śpiewacie pięknie. Ale teraz nie ma co, bo zastygniemy. Uwaga, lecimy dalej, moi drodzy. Numer, którego jeszcze nigdzie nie ma. Jeszcze go nie nagraliśmy, tak w niespodziance dla was. Eee, nie mam czasu, to jest taka gorączka chyba. Choroba dwudziestego pierwszego wieku. No dobra, no co? Wszyscy w górę! Jump, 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 ska, ska, cała załoga! Uuu! Tak się bawi, tak się bawi, tak się bawi! Kto? Kto? Nie mam czasu, więc pytasz, co robię tu. Pozwalam na ujście emocjom czasu. Wykładam karty na stół, by zaliczyć wysokich lotów tour. Okej. Znów swój telefon i nie wiem, co powiedzieć ci. Chyba najprościej, stary, wybacz, ale nie mam sił. Taki mój życia styl, w nim nie ma czasu na bycie fit. Odkładam wszystko na później, później sprzątaj cały ten syf. A teraz zanurzony w tym dźwięku unoszę się w niebo ponad miastem. Dobrze, że jesteś tu ze mną, czuję ezoteryczną aurę. No i to jest chyba idealny moment na potężny okrzyk radości! Ska, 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 cała załoga! Jesteście?
Nie opuszczamy Grodzisk, nie mam czasu, więc pytasz, co robię tu. Pozwalam się emocjom czasu. Jeszcze zapytać, żeby kupił jakiś pięć autokarów, ja bym was pozawijał wszystkich, tak żebyśmy w Polskę pojechali, to każdy koncert rozniesiecie, słuchajcie. To jest, wow, tutaj nie ma. Wielkie dzięki, słuchajcie, zaangażowanie. Coś pięknego, aż miło, słuchajcie, aż się chce. Super, no dobra, no to zróbmy tak. Ja sobie to jeszcze przemyślę, a wykorzystam do tego utwór, który napisał mój tata dla mojej mamy dawno, dawno temu i ja będąc takim małym bąblem jeszcze, pamiętam, jak on to śpiewał i zawsze chciał, żeby to była muzyka reggae. I słuchajcie, jakoś się to udało nagrać i tak po, po tylu latach za każdym razem jak to śpiewam, to tak pewnie jakby tutaj mógł sobie postać, bo tata żyje oczywiście, bo tak brzmi trochę, jakby go nie było, ale, ale jest właśnie całkiem nieźle, słuchajcie, i byłby pewnie dumny, że, że wy to znacie i kojarzycie. Więc teraz mam taką prośbę. To jest niesamowite, że różne są relacje z rodzicami, lepsze, gorsze, czasami ich nie ma, ale nie można zapominać o takiej pięknej, ważnej rzeczy, którą dostaliśmy od nich. Ten dar życia i tylko od nas zależy, co my z tym życiem zrobimy, więc zróbcie hałas dla wszystkich rodziców! Za to, że możemy tu być! O! List! O! Znowu piszę długi list do ciebie, nie wiem, czy przeczytasz go. Tak bardzo chciałbym móc uwierzyć w siebie, zrozumieć własny los. Puste słowa, które nic nie znaczą, nie dla ciebie są. A nasze serca niechaj nam wyznaczą wspólny dalszy los. Wiesz, jak bardzo ciebie kocham, dobrze wiesz. Nie zostawiaj mnie samego tutaj, ja tak bardzo kocham cię. Wiesz, jak bardzo ciebie kocham, dobrze wiesz. Nie zostawiaj mnie samego tutaj, ja tak bardzo kocham cię.
Dobrze, tak jak mówię, tato by się na pewno cieszył, ale słuchajcie, już oddech złapany i to jest już ten moment, to jest ta piosenka, przy której już na pewno będę wiedział, która ze stron tego miasta to po prostu... Na tym się zna! Uwaga! Run the rhythm! Żyjecie? Rozmydliło trochę, co?
Wiwat szacunek, hip hip hurra!
Wiwat muzyka!
Hip hip hurra!
Wiwat Grodzisk!
Hip hip hurra!
Która strona wyżej? Ska, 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 cała załoga! Jesteście? Ska, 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 cała załoga! Pytasz mnie, dlaczego jestem tak obojętny wobec ludzi, których znam. Tak ja czuję ich strach, kiedy wiem o tym, że sam nie rozumiem paranoi wrogich ciał. Oddychaj muzyką. Uwaga! Wiwat szacunek!
Hip hip hurra!
Wiwat muzyka!
Hip hip hurra!
Wiwat Grodzisk!
Hip hip hurra!
Ska, ska! Pytasz mnie, dlaczego słucham. Ja się nie obraziłem jak coś, słuchajcie. To wszystko było specjalnie, odwróciłem waszą uwagę po to, żeby teraz oficjalnie ogłosić zwycięzców, laureatów nagrody Ambasadora rozrywki tego miasta! Przechadzałem się tą sceną, patrzyłem sobie na... Tylko czy buty zawiązane i czy sąsiad nie, pod, nie podbiera tam. <laughs> Okej. Czy jesteście gotowi na wyskok jedności? Trzeba na pewno! O, wszyscy w górę! Wiwat szacunek! Wiwat muzyka! Wiwat Grodzisk! Załoga, pytasz mnie, dlaczego jestem tak obojętny wobec ludzi, których znam. Sko, sko, tak ja czuję ich strach, kiedy wiem o tym, że sam nie rozumiem paranoii wrogich ciał. Oddychaj muzyką. Słuchajcie, kłaniam się nisko, naprawdę wielki szacun dla was za to, co zrobiliście. Już nie mówiąc o waszej obecności, ale to jak się zaangażowaliście w ten koncert. Żyjecie? Wszystko dobrze? Jeszcze przed wami kolejna muzyczna petarda. Grubson już pewnie gdzieś tam jest z tyłu, więc czeka was jeszcze, jeszcze trochę się, musicie, będzie, <laughs> będziecie musieli poskakać, a ja y, teraz w imieniu całego mojego składu, a na scenie pomagali mi Martyna na wokalu, Dawid w sumie na wszystkim gra, hop. Znał się na tym, dobrze. No i Radziu na garach, słuchajcie. A to, co tak wam dziwnie piszczy w uszach, to byłem ja, Bednarek. Także z góry jak coś, to wiecie. Dzięki bardzo, cudnie było. Bądźcie zdrowi, ja mam nadzieję do szybkiego. Zapamiętam to miejsce, naprawdę. Wow. Grodzisk! Szacunek. Mogę sobie z wami na pamiątkę zdjęcie zrobić? Wiecie? Ja się nawet, wiecie co, już przestałem czesać przed tymi koncertami, bo zawsze to spływało na, na oczy, a potem ja wyglądałem jak, jakbym się ten, jakbym się wzruszał non stop i tak mówię, co ten Bednarek tak płacze? Ja teraz dzisiaj patrzę, o, wszystko spłynęło, a ja dalej nie płaczę. Teraz będę płakał, jak będę stąd wyjeżdżał, bo tak fajnie było. Dzięki, Grodzisk!